Pięć.
E A Sports. It's in the game.
Największy park rozrywki w Polsce Energylandia zaprasza w sobotę dwudziestego piątego czerwca na festiwal dziewięćdziesiąt Superstars. Tej nocy na scenie pojawią się największe gwiazdy lat dziewięćdziesiątych. Two Unlimited, Haddaway, Luna, No Mercy, La Bouche, Fun Factory i mister President. W czasie festiwalu całkowicie za darmo roller coastery i wszystkie atrakcje parku rozrywki. Bilety dostępne na festiwal kropka energylandia kropka p l.
E A Sports. It's in the game.
Sponsorem programu jest producent materacy Sempella. Sklep kropka sembella kropka p l.
Ostrzeżenie przed wiatrem cały czas aktualne. Dolny Śląsk, Opolszczyzna, także Śląskie u was wieje najsilniej. Uważajcie na siebie, zwłaszcza kierowcy, którzy właśnie teraz gdzieś tam w trasie. Najbliższego wieczora bez deszczu w Zielonej Górze, we Wrocławiu, w Opolu oraz w Łodzi. Poza tym popada, ale całkiem, całkiem. Temperatury jedenaście dwanaście stopni. Delikatnie chłodniej na zachodzie dziewięć, delikatnie cieplej na wschodzie, bo tam trzynaście. Jeżeli chodzi o jutro, to deszczem skąpana Polska północno-zachodnia. Poza tym sporo słońca, na termometrach dycha.
Dobrego dnia życzy sponsor programu. Właściciel marki Sempella, producent materacy Modulia Balance oraz Harmony. Sklep kropka sempella kropka p l.
To jest dzień.
A my mamy pięć minut po godzinie siedemnastej. To jest czas, kiedy wrota piątku zaczynają się przed nami powoli otwierać i oczywiście będziemy na ten piątek patrzeć, ale jeszcze póki co świętujemy czwartek. No a świętować będziemy na początku tej godziny Stones and I, Dance Monk. Dawno niesłyszana piosenka u nas. Beat Freaks, Somebody's Watching Me to później. Tym, którzy dopiero wstali, albo tym, którzy lubią się witać ponownie, to mówimy raz jeszcze dzień dobry.
Liftinguje i napina. Contour Correction. Teraz w promocji w drogeriach Rossmann i na eveline kropka p l.
Za błędy trzeba płacić.
Co ty na niego miałaś, że on dał ci tyle kasy?
Porwali ją draniec!
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o szesnastej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Dziś o dwudziestej Wojna Światów, a o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć Władza Absolutna.
Jutro o dwudziestej pięć Ponad Horyzont, a o dwudziestej drugiej piętnaście Magnezja.
Dziś o dwudziestej piętnaście na Wspólnej, o dwudziestej pięćdziesiąt pięć Milionerzy, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć Kuchenne Rewolucje. Jutro o dwudziestej piętnaście na Wspólnej, o dwudziestej pięćdziesiąt pięć Milionerzy, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć Snajper.
Od poniedziałku do piątku o szesnastej pięćdziesiąt pięć Ukryta Prawda.
Do ataku!
Piąteczkę z nimi!
Czy ty kompletnie zwariowałaś?
Po co robisz dramę?
Przestań swatać ze swoim bratem.
To jeszcze nie cała prawda.
A o osiemnastej Detektywi.
Ja tylko potrzebuję dowodu, że to on.
Ludzie! Pomocy!
Słuchajcie, wygrzebałam ciekawą sprawę.
Od poniedziałku do piątku o szesnastej pięćdziesiąt pięć nowe odcinki Ukrytej Prawdy, a zaraz po niej Detektywi. Za chwilę premierowy odcinek Ukrytej Prawdy. O dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć zapraszamy na nowy odcinek programu The Traitors. Zdrajcy. Coraz więcej podejrzeń i coraz mniej zaufania. Za chwilę Mam Talent. Kolejny półfinał na żywo. A już we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć zapraszamy na premierowy odcinek programu Pokonaj mnie, jeśli potrafisz. Małgorzata Rozenek-Majdan zmierzy się z Wojtkiem Łozowskim.
Roman Koudelka. No ładnie, ładnie, ładnie Roman. Wygląda na to, że tym skokiem zapewnia sobie awans do serii finałowej.
Już za chwilę zapraszamy na Dzień Dobry T V N.